W ubiegłym tygodniu na wyspie totalnej porażki. Obosowicze musieli pokonać swoje najgłębsze, najciemniejsze lęki. Nie wszystkim to się udało, ale inni zaskoczyli grupę, stawiając czoła swoim lękom. W szokującym zwrocie akcji, Tyler zawiódł okonie i okazał się zbyt wielkim tchórzem, żeby stanąć oko w oko z kurczakiem. Rozumiecie? Hahaha, ha, ha. i musieliśmy go pożegnać. Po raz kolejny okonie znalazły się w tyle. Czy tym razem wypłynął na powierzchnię? Dowiecie się dzisiaj na wyspie totalnej porażki! Mamo i ta to wszystko gra. Widzę was wciąż w moich znakach. Kim chce być, o to pytacie mnie. I myślę, że to już dobrze wiem. Ja chciałbym być słabny.

Wyspa totalnej porażki. O konie, susły, dzisiejsze wyzwanie to prawdziwe przeżycie z obozu letniego. Podróż łódką powiosłujecie sobie przez jezioro na Wyspę Kości. Kiedy tam dotrzecie, będziecie musieli przetransportować swoje łódki na drugą stronę wyspy. A to oznacza jakiś dwugodzinny marsz przez zdradliwą, gęstą dżunglę. Co stratować? Przetransportować. Przenieść swoją łódkę. Kolo. Oh. Kiedy znajdziecie się po drugiej stronie wyspy, zbudujecie ognisko sygnalizacyjne, a ja je ocenię. Drużyna, która pierwsza dopłynie do obozu i zwróci swoją łódkę, dostanie tytuł niezwyciężonej. Ruchy, obozowicze, ruchy! A. Zaczekajcie. Jest coś jeszcze. Legenda głosi, że jeśli weźmiecie coś z wyspy, to spadnie na was wieczna klątwa! Tak! Ha! Przeklęta wyspa! Woo! Teraz do łódek i zabawmy się! Tak! Opuściłam coś? Łódkę. Chris mówił, żebyśmy wybrali partnera. Nadszedł czas, żebym zrobił jakiś ruch. Gdyby udało mi się zostać z Gwen sam na sam przez pięć minut, mógłbym oczarować ją swym męskim wdziękiem. Hej, Gwen! Ty i ja, tafla wody, co ty na to? to musisz popłynąć z nami! Dobra, ale ja dowodzę. I to właśnie lubię. Tak, tak, tak! Jest super ekstra! Cody? Jest tak wkurzający jak brat. Strasznie wkurzający młodszy brat. Co do tręta i mnie, to zostawmy. Wiesz, w 1.87 jestem Chirokeską, a to oznacza, że w każdej chwili plemię może upomnieć się o mnie. Miejmy nadzieję, że już dzisiaj. Kortni, będziesz moją partnerką? Kurczę, myślałem, że Bridge i ja jesteśmy blisko, ale nagle nie wiem, wszystko znika. A wszystko będzie dobrze! Jeff, potrzebujesz partnera? Doskonale! Chłopie, czy łódki często się przewracają? Nie, tylko kajaki. Chyba, że będzie wzburzona woda, to woda może się wzburzyć? O tak! Czasem może być naprawdę ostro. Kiedy miałem 8 lat, bracia kazali mi skoczyć z wysokiego pomostu do basenu. Bałem się, ale skoczyłem. Nie mogłem pozwolić, żeby nazwali mnie tchórzem. Walnąłem tyłkiem o wodę. To lepsze niż walnięcie brzuchem? Bzdura! Kąpielówki tak głęboko weszły mi w tyłek, że musieli wyciągać mi je w szpitalu. Wymyślili nawet nazwę tego skoku skok na stringi. Od tego czasu boję się wody. Mam to. Może ci pomóc? Nie, nie. O! Kolo, spokojnie. Nic tam nie będzie. Jeśli boisz się kołycania, nie wsiadaj bez pukania! Nie bolało. Na mój znak, przygotujcie się do wioseł! Pewnie pojawią się maile od rozgniewanych widzów. Może gdzieś razem wyskoczymy? Nie. Może w piątek wieczorem? Um, nie. Sobota bardzo mi odpowiada. Może w sobotę? Nie umówię się z tobą. Nigdy. Dobra, niech ci będzie. Kurczę... Więc niedziela nie wchodzi w rachubę. Kapuje! Dobra. Może nie było jeszcze całkiem gotowa na Codimana. I wtedy Bushmenie pokazali, jak należy prawidłowo łapać i gotować krokodyle i się koala. Uu, zabicie się koala nie jest zabronione? Och, nie wiem. <laughs> Pewnie tak. <laughs> Pewnie jest zabronione. Nie masz nic przeciwko, że popracuję nad opalenizną, prawda? Nie nic a nic. Mogę Ci o coś zapytać Kolo? Dziś rano dałem Bridget niesamowity prezent, ale wysyła mi jakieś dziwne wibracje. O mój Boże, Courtney to było takie okropne. Wróciłam z łazienki, gdzie myłam zęby, i zauważyłam pod przykryciem jakieś wybrzuszenie. Kiedy podniosłam przykrycie, znalazłam to. Nie tak! Zrobiłem je na pracach ręcznych. Niemożliwe. Naprawdę? Jest jeszcze gorzej. Z boku wyryty był jakiś napis. Mam nadzieję, że pomyślisz o mnie, kiedy będziesz wrzucać do środka drobniaki. Oh. <laughs> Niedobrze? Fatalnie, Kolo. Jest tak źle, że trzeba byłoby wymyślić nowe słowo na to, jak jest źle. Widzisz, to tak jak z karmieniem królika. Chcesz, żeby królik podszedł do ciebie, więc nie wykonujesz żadnych gwałtownych ruchów. Chodź, króliku, chidzikidzikidzikidzikidzik. Upuść glinianą miskę w kształcie serca na królika, a królik ucieknie. Rozumiesz? Więc spaprałem sprawę? Spaprałeś, koło. Chyba wiem, dlaczego cały czas torpedujesz moje próby. To z powodu Trenta, prawda? Posłuchaj, jestem blisko z Trentem i wyczułem te szczególne wibracje, no wiesz, w Twoim kierunku. Jeśli chcesz, to powiem mu coś dobrego na Twój temat. O. Oh. To bardzo miło z twojej strony. Tak, cóż. A jak w drodze powrotnej umieścisz nas w jednej łodzi, to będę twoją dłużniczką. To interesujące, co mówisz. Ale widzisz, sam mam pewien problem. Co masz na myśli? Cóż, założyłem się z Owenem, że jeśli zdobędę twój stanik, to będzie zmywał za mnie naczynia aż do końca konkursu. <laughs> tak, proszę, o zbyt wiele. Kapuje. Hej, ta mgła już tu była? Nie wydaje mi się. Powiosłujecie sobie przez jezioro na wyspę Kości. Super, widzieliście tę czaszkę? Ale, Szat, to miejsce jest chyba nawiedzone. Czy coś w tym stylu? Zróbmy to szybko. Chyba coś zauważyłem. Pozostałość ery plej Wełniany bubr to aktywny za dnia gryzoń, który żyje tylko na Wyspie Kości. O tak, jest mięsożerny. Bobra, Aaaa! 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 Bez wyjścia! sobie. Czy ktoś może wziął zapasową bieliznę? <laughs> nie, poważnie. <laughs> o. o nie. Ale ja muszę zdobyć nową bieliznę. Niech ktoś coś zrobi. O, chwila. Spójrzcie. A ty skąd to masz? Zamierzałem przygotować dla nas romantyczny piknik. Z chleba z kieszeni? Wyrzuć go wreszcie! Udało się? Chodź, wyścig się nie skończył. Musimy jeszcze coś spalić. Którędy idziemy? W lewo. Zdecydowanie w lewo. Nie wiem. Myślę, że powinniśmy skręcić w prawo. Prawy szlak jest szerszy. Na co się gapisz? Hmm. Widzę naszych rywali. Oni skręcają w prawo. Więc my chodźmy w lewo. Nie chcę panikować, ale chyba się zapadam! Tak, skąd miałem wiedzieć, jak wyglądają ruchome piaski. Piasek to piasek! <grystanie> Aż mi trudno uwierzyć, że w to wpadli! <grystanie> Fajna pułapka, ale nie myślałem, że ktoś w nią wejdzie! <grystanie> ale super! <grystanie> o, o! Trend utknął! Idę Trent! Nie, nie! Pomoc! Niech nam ktoś pomoże mu. Się. Wow. Hej, bracie, dzięki. Ratujesz mi życie. Serio? Mój bohaterze, gdzie się tego nauczyłeś? No wiesz. Oglądałem wiele filmów. To bardzo wzruszające ludzie, ale musimy jeszcze pokonać okonie. Kiedy wszystko układało się pomyślnie o koni. O! stało się nieszczęście. O, moja noga. O, już po mnie. Już po mnie. To takie niesprawiedliwe. Dlaczego teraz musiało się to przydarzyć? Dlaczego? Jeff! Musicie iść teraz bez mnie. O! Nikogo nie zostawimy. Nie na mojej warcie. Nie wiedziałem, czy przeżyję. Na twoje babka wróżyła. Nieraz widziałam, jak surferzy byli zjadani przez rekiny, ale to. To było potworne. Facet szedł dalej. Koloma serce. Jak udało im się tak szybko rozpalić? Zapalniczki nie są zabronione. Przewaga, zabójcze ogonie. Legenda głosi, że jeśli weźmiecie coś z wyspy, to spadnie na was wieczna klątwa. Opuściłam coś? Łódkę. Dzięki za uratowanie tyłka. Rozglądałem się tylko za jakimś susłem. Chcesz kłyka? Nie, dzięki. Trend? porozmawiajmy. Jak facet z facetem. Dobra. A o czym chcesz pogadać? O Gwen. Widzisz, podwalałem się do niej, ale wypadłem. Kilka razy. Chodzi o to, że jej się nie podobam. Ty jej się podobasz. Jeśli kłamiesz, to przestawię ci twarz. Wiesz o tym, prawda? Kolo, brachu, a po co miałbym ci wciskać kit? Dobra, a więc co powinienem zrobić? Cóż, powiem ci trend. Ja bym to zrobił tak. Panienki, kończycie już pod wieczorek? Właśnie jesteśmy w środku zadania. Bridget, skończyłaś kurs ratowniczy, prawda? Obejrzyj ranę na nodze Jeffa. Może wdać się gangrena? Albo dżunglowy tężec! Albo grzybica! Jestem wielkim dłużnikiem Jeffa. Pomógł mi pokonać lęk przed wodą, więc jak zobaczyłem te jego marne zaloty, musiałem mu pomóc! Chyba nie jest wystarczająco duże! Słyszeliście kobietę? Potrzebujemy więcej drewna! Dalej, chodźmy! wrócimy do domu. To powinno załatwić sprawę. Wykonany ręcznie zapalnik, który zrobiłam z soku drzewnego i piasku. Odsuńcie się. To będzie wielki ogień. I mamy najlepsze ognisko susłów. Gdzieś ty się tego nauczyła. Och, wiesz, trenowałam z komandosami. Tak wpadłam w tarapaty i przez przypadek wysadziłam w powietrze kuchnię. Dlatego kanadyjska królewska policja konna cały czas mnie poszukuje. Oddaliłam się samowolnie. Hej, pewnie nadal jesteście wstrząśnięci tymi ruchomymi piaskami, więc może powinniście się rozdzielić. Ja popłynę z Lindsay i Beth, a Gwen powiosłuje sobie z Trentem. Jestem za. Jak poradzimy sobie bez wioseł? Ktoś mógłby popłynąć za łodziami i pchnąć je. Ja kiedyś pchałam osiemnastometrowy jacht, cała załoga machała nogami przez osiem dni, zanim dobiliśmy do brzegu i czterech ludzi pożarł rekin. Ale nie mnie. Jedno wielkie szaleństwo, dobra narka. A! Mogłoby się udać. Potrzebujemy kogoś mocnego, żeby popchnął wszystkie łódki. DJ, tylko Ty jesteś wystarczająco silny. Nie możemy go o to prosić. Kolo nie umie pływać! Jeff, wiem, że jesteście przyjaciółmi, ale DJ jest naszą jedyną nadzieją. Ma rację. Te chude rączki nic nie zdziałają. Ja to zrobię! Nie poradzisz sobie z takimi obrażeniami. Zostaniesz inwalidą. Dam radę. Muszę. Wszystko zależało ode mnie. Musiałem płynąć jak zabójczy okoń i żaden skok na stringi nie mógł stanąć mi na drodze. A to dopiero dzielny facet. DJ, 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 DJ świetnie, woohoo. DJ. Zwyciężają o konie! <laughs> Przegraliśmy przez ciebie. Już nie żyjesz. Jasne? Dobra? Masz wielkie szczęście, że moja licencja na zabijanie jest nieważna. Czas na tradycyjną, wywołującą niepokój ceremonię z piankami. Kiedy wyczytam wasze imię, zgłoście się po waszą piankę, Bev? Trent Gwen Cody Owen Heather Leszona. To już ostatnia pianka. Osoba, która nie dostanie tej pianki, pójdzie do portu wstydu. I odpłynie łódką przegranych. Kim jest ta osoba? Easy! Wiemy, że tam jesteś! Jesteś aresztowana! Więc te bzdury, o których mówiłaś, są prawdziwe? Nie, tylko ta część o Królewskiej Konnej. Trzymaj się! Zbaj mnie nie dostaniecie! <śm> Cóż, to już koniec! Dobranoc! Nieźle. Czy to... Stanik? Chyba wiesz. I obydwaj wiemy, co to oznacza. Miłego zmywania naczyń, dobry człowieku. Chcesz powiedzieć, że to należy do... gentleman nie mówi, kogo całuje. Masz może klej? Ech, nie marnowałabym czasu, żeby to naprawić. Ale jednak to zrobię. Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej Studio Sonica, reżyseria Piotr Kozłowski, dźwięki montaż Maciej Brzeziński, kierownictwo produkcji Agnieszka Kudelska. Wystąpili Łukasz Talik, Beata Deskur, Jan Aleksandrowicz-Krasko, Paweł Ciołkosz, Dorota Furtak, Modest Klementyna Umer, Monika Ambroziak, Magdalena Sturzyńska, Joanna Pach, Joanna Górniak, Michał Głowacki, Piotr Kozłowski, Robert Kudelski, Karolina Dryzner, Katarzyna Łaska, Michał Maciejewski, Agnieszka Kudelska, Miłogostreczek Andrzej Deskur, Marta Zygadło i inni.